Piękna pogoda, ptaszki śpiewają, słoneczko świeci, a Wisła śmierdzi. Obok mnie Artur Stankiewicz, czyli Nales, który powraca do Universal Soldiers. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Jesteś po raz kolejny przed kamerą CyberTV. Już mieliśmy okazję rozmawiać, jeżeli dobrze pamiętam, dwukrotnie. No do trzech razy sztuka, ale tak naprawdę te dwa wywiady były udane. Mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. I jak już usłyszałeś w zapowiedzi, zacząłem jakby z grubej rury. Powracasz do Universal Soldiers, yy, ponieważ ich wcześniejszy skład po występie na E P S to po prostu rozpadł się, o tym już tak naprawdę było wiadomo wcześniej. Ale właśnie, jak się ty z tym czujesz, że znowu reprezentujesz barwy tej organizacji?
Hmm, jak ja się z tym czuję? Myślę, że super, jest dobrze, bo U S I to naprawdę znany multigaming z szacunkiem i w ogóle z wielką popularnością. I no ja się czuję bardzo dobrze, że wróciliśmy tutaj. Mieliśmy do wyboru jeszcze jeden znany zespół, Multigaming, ale wybraliśmy U S-ów, zdecydowaliśmy się na U S-ów i myślę, że to jest bardzo dobry wybór.
Możesz powiedzieć właśnie, jaka oferta jeszcze była? Jaki to multigaming?
No była oferta właśnie z Alsen Team, no ale stwierdziliśmy z chłopakami, że pójdziemy do U S-ów.
Sprawdzona marka.
Sprawdzona marka, sprawdzoni ludzie, yy, Wawa, Ziom, Pawcio, Luke, wszystko w porządku.
Wracając jeszcze nie tyle do, właściwie rozpoczynając temat składu, może tak, bo ja miałem w głowie właśnie ten dawny skład U S, no teraz on zmienił się, jeżeli chodzi o tę organizację, właśnie jesteś ty, jest Szpero, Insider, Destu, Skynet, no i ta piątka niewątpliwie po nikach patrząc ma szansę na osiągnięcie jakichś sukcesów, ale jednak już mieliśmy sytuację, gdzie właśnie były niki, wiadomo, niki nie grają. Jak ty to oceniasz po takim czasie? Wcześniej przecież jeszcze reprezentowałeś Smagę, teraz U S, no takie mieszanie cały czas na tej polskiej scenie. Właśnie, czy to jest dobre, czy to cię nie nudzi?
Wiesz co? No to na pewno nie jest dobre, że takie jest mieszanie non-stop. Myślę, że stały skład jednak powinien zostać mimo wszystko, nawet jak się nie, nie, no nie osiągnie się jakichś wyników, na przykład będą jakieś porażki, na przykład jak nasza w Smadze z kamuflażem, co w ogóle przeważyło wszystkim, że się rozpadliśmy, chociaż było mówione właśnie, że jak nie dostaniemy się na E P S-a, to się po prostu rozpadniemy, ale też nie było treningów, może na początku jak Smaga powstała, to jeszcze coś tam graliśmy przez pierwszy miesiąc, pierwsze półtora miesiąca, to graliśmy jeszcze P C W tam na jakieś lepsze teamy z Europy i tak dalej, a później to po prostu y, jakoś umarło, bo zaczęliśmy przegrywać jakieś mecze, y, tam w E P S-ie przegraliśmy właśnie z Boomslave, później wygraliśmy i później znowu jakieś tam przegraliśmy, czy coś takiego było.
Czy tam nam słabo jakoś poszedł i stwierdziliśmy, że nie będziemy grać na razie treningu, bo to nic nie daje. No i o dziwo zaczęliśmy wszystko wygrywać, po kolei z każdym, nie? Tam akurat był Płock, Beslan i tam akurat przegraliśmy na U S-ów. No ale też tak średnio się przygotowaliśmy do tego turnieju, chociaż liczyliśmy, że wygramy, no ale cóż. No i po tym Płocku właśnie mieliśmy mecz znowu na U S, na tej samej mapie, co dostaliśmy od nich na lanie i wygraliśmy szesnaście czternaście, co nas podbudowało i to strasznie, że w ogóle
Znowu motywacja?
znowu motywacja była kolejna i Szpero coś tam, kurczę, nie grajmy nic, bo wygrywamy wszystko, nie? No coś takiego dziwnego było. No i nie graliśmy, wygrywaliśmy aż do meczu z kamuflażem, gdzie przegraliśmy. No jeszcze później był mecz, jeszcze później był mecz z Deltą, gdzie powinniśmy go wygrać, bo już było piętnaście albo coś takiego, piętnaście do ośmiu, coś takiego już dla nas i zremisowaliśmy ten mecz, to była katastrofa.
I też... No tak, i zaczęły się tak naprawdę nowe czasy, właśnie już Smaga się rozpadła, jednak no ty dalej się utrzymujesz w tej grze, no czego na przykład nie możemy powiedzieć o Hamie. I właśnie nie myślałeś jednak o jakiejś może przerwie, czy jednak jeszcze czujesz się na tyle świeży, na tyle zmotywowany, żeby dziś reprezentować faktycznie barwy Universal Soldiers?
Znaczy, wiesz co, jak to Szpero określił na Facebooku, to jest drużyna teraz tak jakby przyjaciół, aniżeli nie dobijaliśmy się pod względem skilla, tylko po prostu naszych relacji między sobą. I jak niektórzy na przykład kibice, fani myślą, że piszą te składy Dark, Insider, tam nie wiem, Ham, Destru, ale to po prostu no nie zawsze są te relacje odpowiednie między tymi osobami, no i nie zawsze będzie jakoś mimo skilla, że mają, każdy ze sobą ma super umiejętności strzeleckie, to nie, jeżeli się nie dogadają w drużynie, to po prostu nie będzie drużyny, tak?
Czyli organizacja U S raczej gay friendly.
Tak, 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 oj, to po prostu, nie no, super ludzie po prostu tam pracują, yy, o wszystko dbają, o swoje drużyny, ekipy i tak dalej, to po prostu, no.
A co ze starą koszulką, masz już nową, czy, czy jeszcze gdzieś tam to się gdzieś może zapodziała, czas ją odkurzyć?
Znaczy koszulka gdzieś na pewno jest, gdzieś w szafie leży albo coś, czasem do snu ją sobie zakładam <laughs> albo coś, chociaż teraz jak ciepło to nie, ale jest, jest, cały czas, nie wyrzuciłem jej na pewno.
Kiedy rozpoczęcie treningów nowym składem, a może już się rozpoczęły?
Wiesz co, treningi jeszcze nie, nie było pierwszego treningu nawet, no i nie wiem kiedy będzie, myślę, że jakoś jak, no może nie po wakacjach, ale jakoś tak może sierpień, sierpień, może wrzesień, coś takiego.
Po wakacjach.
No na razie nie ma turnieju, tak, do Nowego Targu nie jedziemy, bo yy, niby Destru na osiemdziesiąt procent jedzie do Francji, Szpero jedzie gdzieś na wakacje wyrywać dziewczyny, bo myśli, że jest ciacho, bo schudł czternaście kilo, chociaż no właśnie, Destru podobno też jest tyczką, piętnaście kilo schudł, najgrubszy teraz jest Skynet w naszej drużynie, no ale no cóż, no nie wiem, no.
Tak, słyszałem o tym.
<laughs>
Czyli now, nowy targ odpuszczacie, a jakieś inne turnieje polskie? Może zagraniczne?
No, zagraniczne to raczej nie, chyba że Pawcio sprzeda dom i pójdzie mieszkać pod most. <laughs> I no, tak, wtedy Bilbao, Game Gun, no ale na razie jakoś zagranicznych na pewno nie.
Wtedy Bilbao.
Zobaczymy, jak będzie później. No na razie też te wszystkie Żywiec tam miał... Nie, Żywiec się chyba właśnie ma odbyć.
Jeszcze Ełk, tak.
No do Ełku też nie jedziemy, bo to też tam tak wakacje wypada, że też kogoś tam nie ma, tak? No ciężko będzie zgromadzić teraz ekipę wakacji, żeby pojechać gdzieś razem, chyba że jakimś miksem, tak jak nie wiem, to właśnie Ham tam jedzie do Nowego Targu z, z, tym, z Darkiem, Innocentem, tak? Chyba nie wiem z kim tam jeszcze, nie pamiętam. Z B S siedem chyba, Rodosem albo...
A, a ty sam masz czas właśnie, żeby ewentualnie pojawić się w Nowym Targu?
Mm, też tak średnio, bo ja pracę licencjacką przedwczoraj skończyłem pisać, dopiero na brudno, mam zdać ją do dwudziestego pierwszego i w ogóle jestem szczęśliwy i muszę to opić, <laughs> że ją skończyłem. No i ten, będę ją zdawał dopiero we wrześniu, ale przygotowania i tak dalej, muszę być cały czas na miejscu w Warszawie.
Czyli teraz ewentualnie jakieś indywidualne przygotowanie zawodników U S. Mówisz, no łatwo wywnioskować, że raczej jakieś treningi prawdopodobnie wrzesień, może ten sierpień, ale nie uważasz, że właśnie może takie oddalanie się trochę, brak tej wspólnej gry za dwa miesiące może się okazać czymś złym i stwierdzicie, no kurczę, nie graliśmy, pierwsze mecze wam nie będą wychodzić i znowu jakieś zmiany.
Czy wiesz co, zmian to raczej nie powinno być, bo to jak już wcześniej wspominałem, to jest raczej drużyna przyjaciół no i stwierdziliśmy, że nawet jeżeli nie będą nam wychodzić, to i tak będziemy się trzymać dalej i, i tyle, nie? I, a jak mówisz, że tam, że za dwa miesiące jakby będziemy mieli pierwszy trening albo pierwszy mecz albo coś takiego, ja myślę, że no po prostu g- g- każdy z nas grał już ze sobą, tak? Skynet tam z Destem, ja w ogóle jestem tak jakby za Brodiego w, tym, w tej drużynie, tak jak stary Gameburg, tak, czy tam Onyx Team, to przecież oni mi grają wtedy z Brodiem, ja teraz gram z nimi i oni się wspaniale wtedy dogadywali, tylko brakowało im po prostu, oni wtedy nie trenowali, jak pamiętam, jak to Ham mówi, że po prostu nie lubił grać na wtedy, nazywał to miks Szpera i Insa, bo przecież nic nie trenowali, a coś tam jeszcze jakieś wyniki mieli, nie? Tylko że po prostu nie, nie mieli postawić kropki na D, bo brakowało im tego, oni grali taki styl F F A, tak, że spontaniczny, nic, nic nie przygotowali, żadnych taktyk i Hamowi często, często, Ham mówi często, że ciężko mu się grało na nich, no ale wygrywali jednak tym tam już do trzynastu, dwunastu, bo jednak brakowało tej kropki na D wtedy ówczesnemu Gameburgowi. No i tyle.
Także jesteście, przynajmniej ty, pozytywnie nastawiony, ale jeszcze jest jedna kwestia, którą warto poruszyć, bo cały czas trzymam się powiedzmy tego terminu tych dwóch miesięcy, gdzie zaczniecie grać, ale no jak już jest ostatnio głośno o tym upadku C S A jeden sześć, duże turnieje z niego rezygnują, z tej gry, z tego tytułu. No i właśnie jak ty się do tego odniesiesz, jeżeli faktycznie jeden sześć nie będzie na tych dużych imprezach? No ja nie mówię oczywiście o tych światowych, gdzie i tak najprawdopodobniej, najprawdopodobniej się nie pojawicie, ale o tych polskich. C S A jeden sześć nie ma, co robi Naleś?
Hmm. C S jeden sześć zawsze będzie na jakichś polskich podwórkach, tak, na lanach, bo to jednak myślę, że to dla samej zabawy, rozrywki te turnieje będą organizowane, takie mniejsze już, no nie wiadomo, nie będzie jakieś tam P G A czy coś. Teraz słyszałem właśnie, że E P, E P, na E P S-ie ma być C S G O już tylko, no to nie wiem, ja już na pewno nie będę grał w C S G O, bo jestem na, jestem na to za stary, no dwadzieścia dwa lata jednak, no wiadomo, tam S C dwadzieścia parę lat, dwadzieścia pięć, tak, no to, no to, ale oni mają wyniki, tak, i sobie grają i zarabiają na tym, a ja, dla mnie, ja już po prostu jestem za stary na to i C S G O na pewno nie będę się uczył tego, tej gry od nowa.
Dlaczego?
I...
A coś ewentualnie związanego z przyjemnością z gry? Zakładam, że w jeden sześć grasz troszeczkę, no nie tyle dla pieniędzy, no dla jakichś dodatków, ale także właśnie dla przyjemności. Czy byłbyś w stanie postawić wszystko na jedną kartę, ale na jakąś inną grę, w którą być może teraz grasz? W LoLa słyszałem?
Nie, w LoL'a jestem za słaby akurat. <laughs> Nie, nie, myślę, że już nie będę w żadną grę profesjonalnie grać, bo to jednak trzeba troszkę czasu, żeby się po prostu tak i troszkę czasu właśnie swojego wolnego wykorzystać do tego. Tyle, ile ja miałem tam od nie wiem, którego roku życia grałem w tą, w C S jeden sześć, ale zawsze miałem dużo czasu na tę grę, a teraz, jak ty mówisz, że w LoL'a gram, tak, ale żeby się nauczyć dobrze grać w LoL'a, trzeba dużo grać w tą grę, a ja już nie chcę poświęcać tyle czasu, po prostu, nie wiem, <laughs> już jednak dwadzieścia dwa lata, trzeba myśleć raczej o skończeniu studiów, licencja, później magisterka, praca i, i po prostu nie będzie wolnego czasu.
Czyli, czyli przyszłość taka raczej bardziej rzeczywista niż e-sportowa, ale właśnie jakieś konkretne plany, co studiujesz i gdzie zamierzasz właśnie iść później do pracy? Jakiś konkretny kierunek, jakieś konkretne stanowisko?
No, studiuję aktualnie w zarządzaniu sportem i rekreacją na Wyższej Szkole Turystyki i Rekreacji w Warszawie. Yy, co planuję? No teraz licencjat kończę, później magisterka, prawdopodobnie na W F-ie już w Warszawie. No i praca jakaś, no. Jeszcze nie wiem, z czego magisterkę będę chciał robić. Pewno fizjoterapię albo, nie wiem, wychowanie fizyczne możliwe. Zrobić jakiś kurs na przykład na trenera albo coś i planuję otworzyć jak coś własny jakiś mały biznes na początku, tak? Jakąś, nie wiem, fitness club, siłownię, coś takiego, no ale do tego trzeba pieniędzy, dlatego to są na razie takie bardzo dalekie plany.
A to jeszcze będziesz walczył.
No będę walczył, oczywiście, że tak. Trzeba, trzeba.
Dobra, powracamy jeszcze na chwilę do tej walki wirtualnej. E, chciałem cię zapytać o właśnie ten skład, który reprezentował Alsen. Jak to oceniasz w ogóle takie pozbycie się dywizji i, i samą grę tej, tej piątki, tego składu, który tam jest? Nie wiem, macie jakąś okazję grać przeciwko nim?
Znaczy okazja, oni często trenują teraz ten nowy skład. Nales, Nax, Pistolero, Minis, Boże, nie pamiętam kto tam piąty.
I piąty niewiadomy.
Nie pamiętam kto tam jest piąty, naprawdę. Ale jak, kurczę, jakaś osoba, którą znam i pewno się na mnie obrazi albo coś, no ale dobra.
Ja się, ja się tłumaczę problemami ze Sky Clubem i upadkiem biura podróży, bo akurat kupowałem wycieczkę, więc naprawdę byłem inactive przez tydzień. Musiałem załatwić sprawy finansowe, ale wracamy do Nalesia.
No i ogólnie tam widzę, chłopaki często grają, no widzę ich co dwa dni, tam ostatnio nawet ugrali mapę S E, tam szesnaście dwanaście, na trainie też im nawet nieźle poszło. No myślę, że no tak, no chłopaki po prostu są skillowi, tak?
Sieją postrach.
W ogóle Nal odszedł z U S, bo chciał po prostu wreszcie coś jakiegoś większego osiągnąć, już nie chciał tylko grać z, z ludźmi patrząc pod pryzmatem przyjaźni, relacji jakiejś tam, tylko teraz chciał się dobrać z innymi ludźmi, których nawet nie zna, bo on tak średnio zna tych ludzi, tak? Tylko że po prostu pod względem umiejętności, skilla, tak?
Czyli taki typ karierowicza.
Tak, tak, chcę, chcę coś wreszcie spróbować osiągnąć, tak? No ja mu się nie dziwię. Tak, te, te, na początku trochę tak się zdenerwowałem, bo tam były jakieś obiecanki i tak dalej, że Popes coś, coś tam, coś tam, nie? Ale teraz to tak zrozumiałem, że dobrze, dobrze zrobił, niech spróbuje, zobaczy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie mają niby na tym P C W jakieś wyniki i bardzo dobrze, ja się z tego cieszę. No, mam nadzieję, że z nami tak przegrają. <laughs>
No tak, zobaczymy, jak to będzie na oficjalnych pojedynkach.
Oficjalnych.
Dobra, myślę, że możemy zakończyć naszą rozmowę, ale prosiłeś mnie jeszcze przed włączeniem kamery, żeby był ten czas na pozdrowienia, także teraz oczywiście możesz pozdrawiać kogo chcesz.
A więc pozdrawiam moją ukochaną dziewczynę Agnieszkę. Kochanie, kocham cię. <laughs> Pozdrawiam mój cały zespół, Insidera, który niby się non stop uczy do kolokwium, chociaż są już wakacje i sesja udaje.
Udaje.
Nie no, pewno się też dziewczyna non stop spotyka. Destra, który schudł piętnaście kilo i wygląda jak tyczka. Tak samo Szpera, który udaje, że biega za piłką i myśli, że jest dobry i go weźmie Fornalik do kadry za rok. Skyneta, który jest grubasem.
Tak, i nie udziela wywiadów.
<laughs> Nie udziela wywiadów, bo jest gwiazdą, tak. Pozdrawiam. A, chciałem podziękować także firmom Sennheiser wspomagającym nasz multigaming i zapraszam do widzenia ich fanpage'a na Facebooku, bo są wiele zniżek jest i tak dalej, konkursów, gdzie można wygrać róż, różne rzeczy, a więc polecam. No i pozdrawiam całą ekipę na przykład z Mixów dziesięć, Hama, Darka i tak dalej. Wiadomo, znaczy oni będą wiedzieć, o kim mówię. No i mojego brata niech będzie. I Pokera, o, Pokera przede wszystkim też. No i to tak.
To wszystko. Dobra, dziękuję ci serdecznie za rozmowę, a ja jeszcze chciałbym was wszystkich pozdrowić, wszystkich, którzy grają w C S A, którzy oglądali ten wywiad i coś jeszcze chciałeś dodać?
Czy, którzy skomentują ten wywiad? Nie wiem. <laughs> Oboje.
Okej, wszystkich, wszystkich po prostu.
Wszystkich, wszystkich. Kto pozdrowiony.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Cybersport.